Cześć wszystkim, jestem Maja, witam Was bardzo serdecznie na moim książkowym kanale. Dzisiaj zapraszam Was na film o niezwykle wyjątkowej książce, o moim drugim spotkaniu z autorką, która za pierwszym razem niesamowicie poruszyła moje serce, a za drugim razem to przebiła. I jeżeli macie ochotę posłuchać o sekretnym dziecku Kerry Fisher, którą z naszego polskiego rynku wydawniczego możecie znać z tytułu Posłuszna żona, a z mojego kanału z właśnie filmiku o tamtej książce, do którego Was serdecznie zapraszam, no to tym bardziej polecam Wam po prostu poświęcić mi tę chwilkę, posłuchać, co mam do powiedzenia o tej książce. Bardzo dziękuję Wydawnictwu Literackiemu za przesłanie mi tej książki i w tym filmiku zapraszam Was na konkurs, w którym będziecie mogli zgarnąć obie książki Kerry Fisher. Jeżeli jesteście zainteresowani konkursem, to poczekajcie do końca filmu, a tymczasem nie przedłużam i przejdźmy do treści. Historię sekretnego dziecka autorka książki zabiera nas do Anglii w drugiej połowie XX wieku, gdzie główna bohaterka oraz jedna z narratorek tejże książki, Suzy, jest zmuszona dokonać bardzo ciężkiego wyboru. W momencie, w którym kobieta podejmuje tę trudną decyzję, jest zamężna, ma córkę imieniem Louise, która ma 2 latka, jest naprawdę jeszcze małym dzieckiem. Jej mąż Danny pracuje w marynarce wojennej, co oznacza mniej więcej tyle, że przez długie, długie miesiące potrafi nie być go w domu. Jej życie małżeńskie w głównej mierze składa się z oczekiwania na powrót męża. Niestety Suzy w swoim życiu popełnia błąd, w wyniku którego zachodzi w ciążę nie ze swoim mężem. Na psychikę Suzy wpływa bardzo mocno to, jakie zdanie o całej sytuacji ma jej matka, czyli jedyna osoba, która poza naszą główną bohaterką o tytułowym sekretnym dziecku się dowiaduje. Matka wpływa na Suzy w ten sposób, że powtarza jej, iż dziecko należy oddać do adopcji, ono nie może zostać w ich życiu, ona na pewno się tymi dziećmi nie zajmie, szczególnie w momencie, kiedy dowie się o tym jej mąż, a na pewno się dowie, no bo przecież dziecka nie da się od tak ukryć. I w tym momencie według matki Danny postąpi w ten sposób, że po prostu swoją żonę wyrzuci z domu i będzie ona miała naprawdę wielkie problemy, zniszczy całkowicie swoją rodzinę. Dlatego też kobieta udaje się do domu matki i dziecka w Londynie, gdzie w roku 1968, czyli w momencie, w którym to wszystko się rozgrywa, kobieta rodzi syna w tajemnicy, w ukryciu przed wszystkimi ludźmi, których zna. Zdając sobie sprawę z tego, w jaki sposób potoczą się losy jej syna, stara się spędzić z nim jak najwięcej czasu, by móc jak najlepiej go zapamiętać. Po tych kilku tygodniach spędzonych z synem i dramacie związanym z oddaniem go do adopcji, kobieta wraca do swojej rodziny, do swojej córki. Z jednej strony jej się udało jej się utrzymać w sekrecie całą tę ciążę, ukryć poród, ukryć fakt oddania dziecka, ale w jej codziennym, prawdziwym życiu ten dramat wciąż jest obecny, mimo że ona stara się za wszelką cenę te wszystkie złe rzeczy ze swojej przeszłości jakby wypchnąć, stara się pamiętać tylko o tych dobrych rzeczach, to je podkreślać wręcz idealizować wszystko to, co w jej życiu się zadziało, jednak nie jest w stanie do końca wyprzeć tej świadomości, że jej syn wychowuje się z zupełnie obcą rodziną. Psychika kobiety przez tę sytuację bardzo mocno ucierpiała i odczuwa to jej mąż, który ma wrażenie, że żona się od niego bardzo mocno odsunęła. Z drugiej strony odczuwa to również jej córka, która nie może zrozumieć tego dwojakiego zachowania matki, która czasami jest radosna, a chwilę później potrafi być niezwykle melancholijna, surowa, zamknięta w sobie i ciężko jest po prostu do niej dotrzeć. Natomiast mija kolejnych prawie 10 lat i w roku 77 rodzi się Grace, czyli druga córka Suzy, która równocześnie jest drugą narratorką w tej oto książce. I wydaje mi się, że jeżeli chodzi o fabułę, to zdradziłam Wam już wystarczająco, aby Was tą książką zainteresować i nakreślić ten jej główny problem, bo właśnie problemem tej książki jest ta wielka rodzinna tajemnica, a dobrze wiemy, jak to jest z tego typu sprawami, one prędzej czy później wychodzą na światło dzienne. Sekretne dziecko to powieść obyczajowa wypełniona mnóstwem bardzo ciężkich emocji, pełna bólu, żalu, rozgoryczenia, ale przede wszystkim niezrozumienia pomiędzy tak naprawdę wszystkimi członkami rodziny. Fascynującym dla mnie był fakt, iż w tej książce postać matki, której no zdecydowanie perfekcyjną matką nazwać nie możemy, jest przedstawiona zarówno z perspektywy niej samej, czyli możemy wejść w jej psychikę i zrozumieć, dlaczego ona zachowuje się w taki, a nie inny sposób, a przynajmniej mieć wytłumaczenie tego, a z drugiej strony otrzymujemy również perspektywę jej córki, która tak naprawdę obrazuje nam fakt, jak ludzie z zewnątrz Suzy widzą. No bo to, że my rozumiemy, co dzieje się w jej głowie, nie znaczy, że osoby, które przebywają w jej otoczeniu, również to rozumieją. One wręcz przeciwnie, starają się, ale nie są w stanie, dopóki matka nie zdecyduje się ich do siebie dopuścić. Muszę Wam przyznać, że drugie spotkanie z Kerry Fisher poruszyło mnie o wiele mocniej niżeli te pierwsze, co w sumie mnie zaskakuje, bo pamiętam, jak nagrywałam filmik o posłusznej żonie i opowiadałam o wszystkich tych dramatach, które w tamtej książce autorka niesamowicie poruszająco pokazała. Teraz, kiedy jestem po przeczytaniu Sekretnego dziecka, nie mogę wyjść z podziwu, jak bardzo Kerry Fisher udało się dotrzeć do emocji czytelnika, ponieważ ta książka autentycznie mnie wzruszyła. Podczas czytania uroniłam niejedną łzę. To jest książka, która perfekcyjnie na czynniki pierwsze rozkłada kwestię poczucia winy. Dodatkowo ta książka poniekąd nakreśla, co prawda bardziej w tle, ale jednak skalę tego, że takie rzeczy działy się, dzieją i najpewniej dziać również się będą, że to nie jest odosobniony przypadek, że to, co stało się w życiu Suzy, Że Suzy nie jest jedyna, bo biorąc pod uwagę chociażby fakt, ile kobiet w domu matki i dziecka w Londynie w momencie, kiedy ona tam przebywała, mogliśmy spotkać. Poniekąd można powiedzieć, że motywem przewodnim Sekretnego dziecka są konsekwencje. Konsekwencje różnego rodzaju decyzji, które podejmowane są przez najróżniejszych bohaterów na łamach tej powieści. Poza tym książka skupia się na ukazaniu relacji rodzinnych, relacji matka-dziecko w różnych tak naprawdę konfiguracjach, bo mamy tutaj ukazaną relację Suzy z jej matką oraz relację Suzy jako matki z jej dziećmi. Sekretne dziecko to powieść, która bardziej niż na dynamicznej akcji skupia się tutaj na przeżyciach wewnętrznych bohaterów, więc nie spodziewajcie się tego, że w każdym rozdziale będzie dochodziło do jakiegoś wielkiego dramatu. Ta książka jest po to, aby zagłębiać się w relacje międzyludzkie i w ludzką psychikę. Więc jeżeli na te letnie dni poszukujecie powieści obyczajowej, w której znajdziecie całą masę emocji i która będzie czymś cięższym, natomiast wciąż wartościowym oraz zmuszającym do refleksji, to ja bardzo gorąco polecam Wam najnowszą powieść od Kerry Fisher. A teraz zapraszam Was na część z konkursem. Jeżeli macie ochotę zgarnąć Posłuszną żonę oraz Sekretne dziecko Kerry Fisher od wydawnictwa literackiego, to napiszcie mi w komentarzu, o jakiej tajemnicy rodzinnej Kerry Fisher mogłaby napisać kolejną swoją powieść. I pamiętajcie o tym, żeby zostawić kciuka w górę pod tym filmem, zasubskrybować mój kanał i śledzić informacje po dacie zakończenia konkursu w opisie tego filmu, żeby zobaczyć, czy przypadkiem nie wygraliście książek. Regulamin znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu, a ja w tym momencie bardzo, ale to bardzo gorąco raz jeszcze polecam Wam Sekretne dziecko. Ja jestem tą książką do głębi poruszona i naprawdę, jeżeli poszukujecie książki, która będzie Waszym źródłem refleksji, sięgnijcie po to. I to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Heart filled with worries, no more. In a world full of sorrow.